Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Dead Space 2. Ostatnio jechaliśmy pociągiem, którego część widzimy tutaj. I teraz możemy kontynuować naszą cudowną podróż uciekającą przed nekromorfami i próbującą przeżyć. Liczę, że niedługo będzie jakiś sklep. Chętnie bym się pozbył, co to kurwa jest. Ha! Twoje zwłoki są moje! Wracaj tu, skurwysynu. Jeśli myślisz, że ci nie widziałem, to źle myślisz. Kolejny node. I czemu tutaj tyle rzeczy krzyczy? Okej, co my tutaj mamy? Ty. Idź na przeszpiegi. Okej. Pewnie zaraz dostanę zawału, nie? Pewnie ten node jest zaminowany czy coś takiego, ale dobra. Jestem facetem, raz kozie śmierć, lecimy. Ha! Nic nie wyskoczyło! Czy to są kurwa lodówki? Mam nadzieję, że nie było tutaj żadnego gangstera, który przechowywał w tych lodówkach zwłoki, bo to by było teraz niefortunne znaleźć takie zwłoki zmienione w nekromorfa, nie? Naprawdę, gro? Robić palcem to ja, ale nie mnie. Cokolwiek miało to nie znaczyć. Dobra, nieważne. Hopsajmy dalej. Śladem krwi. I zniszczeń. I syfu. Okej. Jej, sklepy. Prawie jak Bioshock. Tylko że bardziej strasznie. Ironicznie, bo Bioshock 1 też miał być w założeniu horrorem, nie? O, złoto. Znaczy kredyty, rany, złoto. W jakim ja RPG-u jestem? O, jakie słodkie małe dzieci. Odetnijmy im główki. Ach, moje marzenia się spełniają. Odcinam dzieciom głowy. Mogę do nich bez skargi strzelać i nikt nie powie, że jestem popierdolony. O, jak mi smutno, strzelam do małych dzieci. Ojeju, ojeju, ale mi źle, ale mi źle. Po policzkach spływa mi łzy. O, ty mały skurwysynie. Matka cię szacunku nie nauczyła? Do starszych? Spieprzaj, spieprzaj mi stąd, spieprzaj. O, i za szmaty. Dobrze, dobrze. I reprymendę, dobrze. Okej, wypieprzaj. Już. Swoje dostałeś. Na karnego jeżyka, dzieciarze. O ty skurwysynie, patrzcie jaki mały. Matrixa się naoglądał i teraz odwala mu. Ale nie, jestem szybszy. Sorry, sorry. Ha! Ha! Nic tak nie poprawia humoru jak rzeźnia wśród dzieci, co nie?
Isaac, you're still alive?
Witaj, Stros.
We can't talk. I think they're tracking our signals. Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones.
The bad ones. The more I remember, the more my head hurts. I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac?
Bo skąd ten gościu ma numer naszego komunikatora?
I keep seeing his face. Shit, tell me.
Okej. Stross mówi, że szukają go i w ogóle niedługo namierzą jego sygnał i tego typu rzeczy. I że w ogóle czy wspomnienia do nas wracają, czy też widzimy symbole markera i co one do nas mówią. Generalnie wiecie, szaleniec. Nie ma tutaj w ogóle co tutaj porównywać. Szaleniec tyle. Tak, teraz możemy kupować więcej rzeczy. Możemy kupić Pulse Rifle, który jest raczej bezużyteczny, ponieważ generalnie w tej grze broń bez funkcji odcinania to średnia broń, że się tak wyrażę. Kupimy jednego Power Node'a. Na innych rzeczach mi póki co nie zależy. Javelin Gun niby fajny, ale mam troszeczkę, nie no. Póki co wystarczy mi to, co mam. I 12 tysięcy. Ważne, że oddaliśmy te cholerne, cholerne schematy, nie będę nam już ważyć. A poza tym, nim zapomnę, sprzedajmy też półprzewodniki. A, i odrobiliśmy naszą kasę. To kupimy jeszcze jednego noda. W końcu nody to jakby rozwój postaci w tej grze, no nie? Okej, zapiszmy sobie. Dobra, teraz wychodzi na to, że na tym muszę zapisać. Chapter trzeci. Chapter trzeci, a już parę razy zszedłem na zawał. A to jeszcze nawet nie połowa gry. No, no cześć, no cześć. Chciałem nowy pancerz. Mech. Dupek.
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me. I saw him back at the hospital.
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
Yeah? Well, why was he there? What does he want?
He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
Okay, I'll be careful.
Okej, okazuje się, że Stross również zwiał psychiatryka, trochę jak my. Tylko że on zamordował swoją żonę i dziecko. Odetnijmy głowę temu panu. Jej. So, I'm so bad.
A station-wide emergency is in effect.
Okej, dostałem trofeum za to, że odciąłem głowę tamtej maskotce.
I am declaring martial law.
Proszę bardzo.
All citizens are ordered to evacuate.
Sklepy sportowe. Sportowcy są nawet w odległej galaktyce, widzę.
Shot on sight. This is not a drill.
W ogóle tak, to miasto nazywa się Sprawl, jakby co.
Move immediately to the nearest
Jest na jednym z księżyców Saturna. Japońskie sklepy, bonsai w ogóle.
Attention.
Gdzie mam iść? O właśnie, zacznijmy od tego.
Director Tiedemann.
Tutaj, dobra, to obejdźmy to jeszcze tu dookoła.
A station-wide emergency is in effect. In accordance with
Przydałby nam się bench, w sensie warsztat.
O. Jakaś biba. Text log. Okej, no kontynuacja poprzedniego wpisu. A, czy nacisnąłem strzałkę, mogę sprawić, że cały tekst się od razu pojawi. Isaac ramieniem zasłania nam tekst. Okej, dobra. Kto chce, niech sobie czyta. Ja raczej odpuszczę, przynajmniej na wizji. Hajsy. O, jak mi smutno, wypieprzaj. Jest za cicho. Lewitacja! Pewnie lewitujące łóżka to norma w tym czasie, nie? Dobra, obstajmy dalej. Zebraliśmy co mogliśmy. W ogóle czemu... What the hell? Czemu to jest znak markera? Co to za lokal w ogóle? Find your peace, ask us now. Aha, nie zgadnę. Unitolodzy. Tak, ja, swoją drogą, unitologia to jakby rodzaj kultu albo religii w świecie Dead Space'a, którzy wyznają marker, a nekromorfy mają za wyższą formę życia, za jakby, wiecie, kolejny stan ewolucji.
Station Civic Code, I am declaring martial law. All citizens
Kto chce, niech czyta. Tak, to oni tak jakby powiedzmy troszeczkę przymusili Ishimurę do właśnie rozbicia akurat tej planety, gdzie znajdował się marker. Tam jej główny kapitan Ishimury właśnie był unitologiem, czy tam agentem unitologów, czy coś takiego. Więc to nie tak, że Ishimura przypadkowo wpadł na tego markera i uwolnił ten cały chaos. To wszystko raczej było zaplanowane. A my wchodzimy prosto, kurwa, do paszczy lwa, bo gorzej być nie może.
Dana, I thought you were routing me to residential. This looks like a Unitology recruitment center. Am I still on track?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp.
Jej, tak, czyli wszystko jest zaplanowane. Wchodzimy do centrum rekrutacji unitologów. Swoją drogą tak, unitologia jest wzorowana troszeczkę na tej religii, Jezu, jak ona się nazywa. Tom Cruise do niej należy. Zapomniałem, jak się nazywa. Wiecie, to jest też taka powalona, tam trzeba, wiecie, wpłacić mnóstwo kasy, żeby mieć odpowiednią funkcję w tym kościele, że tak wyrażę. I właśnie na tym jest trochę wzorowana ta religia, bo tutaj właśnie też jest ten sam, jakby to sama zagrywka, w sensie płaćcie, by się dostać. Więc to nie jest tak różowo, jak oni tutaj pokazują.
Here we go. Tak było chyba szybciej, nie? Tak, trzeba wykorzystywać te... Ach. No przecież zabiłem cię. Jak się zabijam, to giń. Nieusłuchane dziecko. O, właśnie zacząłem płakać, bo właśnie skończyła mi się amunicja. A dzieci dalej biegną. O, dobra, okej, nie było sprawy. Swoją drogą, wiecie, ciekawostka. Coś, co wpadło mi do głowy jakiś czas temu. Podczas ogrywania Dead Space'a trójki. Wiecie, naszym głównym wrogiem jakby w tej grze, poza oczywiście nekromorfami, są unitolodzy, nie? Unitologia to religia, która stawia na jedność, na bycie jednością, na... I w ogóle już sama nazwa unit to jest właśnie jednostka, nie? Czyli jedność, inaczej rzecz ujmując. A główny patent tej gry, w sensie rozgrywkowy, polega na rozczłonkiwaniu przeciwników, nie? Rozumiecie? Rozumiecie nawiązanie? To jest taka ciekawostka, wpadła mi do głowy. Nie wiem, czy to ma jakiekolwiek faktyczne powiązanie, ale wpadło mi to do głowy jakiś czas temu po prostu. Okej, dobra, idziemy się poczołgać przez kanały wentylacyjne. Tak, mówiła Dana. Powiem tak, te segmenty są straszne, bo nie mogę się tutaj bronić i generalnie jestem narażony na jumpscary, ale z drugiej strony jest fajna, bo nie mogę się tutaj bronić, czyli nie zostanę zaatakowany. Mogę tylko i wyłącznie uciekać. Okej. Jezu, to mrugające światło. O, come on! Co to jest? To książka. Zaciął się książką. O mój Boże. Wiedziałem. A mówiłem, nie czytajcie książek. Pograjcie lepiej. Line gun? Ty. A, to ładnie pan przybijał. No cześć. A ten filmik był w trójce.
Whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot back at them. Watch. Watch. I stayed alive 3 hours using this trick. You see? Just shoot it back at them.
I'm gonna bleed out soon. I got clipped pretty bad earlier. So I hope this helps you out. Whoever you are.
Okej. Tutaj koleżka zostawi nam wskazówkę właśnie dotyczącego odcinania kończyn właśnie nekromorfów i używania ich przeciwko nim. To jest fajny zamysł. Tego nie było w jedynce, więc tutaj faktycznie dobrze, że gra o tym mówi. Mam iść tam, to chodźmy najpierw tutaj. Okej, tu jest zamknięte. Niech będzie. Jest za cicho. Bench w końcu. O, come on. Wow. Śmieciarka. A jesteś brzydki. Pozwól, że oderwę ci nogi. Czemu od kiedy zaczęliśmy grę, cały czas jest kurde 12? Co, nie przemieszczamy się w czasie, czy może, że chodzimy już przez ponad jeden dzień? Zawsze się spodziewam trupa w szafie z jakiegoś powodu. Okej, rozwijmy się w końcu. Okej, dobra, zacznijmy od riga. Apeki. Mogę zwiększyć damage. Aha, z telekinezy, okej. Mi się przynajmniej wydaje. Tutaj powiedzmy, że dalszy rozwój jest jak najbardziej fajny, ale za jakiś czas. Zwiększenie czasu stazy, więcej energii. Dobra, i potem jeszcze damy sobie powiększenie właśnie czasu trwania i niech będzie. Bronie póki co wyrabiają, więc zostawmy tak jak jest. I oczywiście jeden node na później. Strasznie fajnie to wygląda. Yeah. Okej, dobra, najpierw save'nijmy. Na naszym oczywiście save'ie z 18:02. Okej, dziękuję. I kontynuujmy. Zobaczmy, co mamy tutaj do roboty. Co to? Stand by, proszę czekać. Okej, offline. Niech i tak będzie.
Diagnostic mode initiated for waste compression chamber 752. Compressor piston offline. It is now safe to enter the chamber. Authorized.
Dawaj pazura. O, come on, serio. Ale mam kurde zeza, dajcie ze spokój. Skineza, okej. Znaczy staza, przepraszam. O! Giń! Serio, nie trafiłem, nie trafiłem, naprawdę nie trafiłem z tak bliska. Dajcie że spokój, wypadł mi stąd. O, jeszcze ty, kurde. Ale mnie poharatali.
Okej. Sytuacja nie była zbyt ciężka, ale ja jakoś tak strasznie zlamiłem i zrobiłem z niej strasznie ciężką. Okej, jesteśmy w sypie na śmieci, tak mi się przynajmniej wydaje.
Entering zero gravity.
O, nie ma grawitacji, jak śmiesznie. A, i coś, co jest zajebistym usprawnieniem w stosunku do pierwszej części, czyli możliwość latania w sekcjach bez grawitacji właśnie. W pierwszej części był taka idiotyczna, aby nie wiem, jak to nazwać, kurde, minigierka? Chyba nawet nie. Taki dziwny system, który pozwala tylko na skoki jakby od płaskiej powierzchni do płaskiej powierzchni. To było strasznie dziwne. Kurde, wyprostuj się, Isaac. Dobra, skąd ja przyszedłem? Stąd przyszedłem. O Jezu Chryste. Dobra, chodźmy tam wpierw. O, apteczka tutaj lewituje. Czemu nie mogę tego podnieść? Przecież mam miejsce w ekwipunku. O, teraz mogę, okej, dzięki. No już, Isaac, ląduj. Ląduj, Isaac. Dziękuję. Dobra. Teraz będzie mi... Nie, nie o to mi chodziło. Okej, mam iść tam. Poprzesuwałem te kupy śmieci. Dobra, wyszedłem stąd, jestem tu. Mam iść tam, czy chodźmy tutaj? Lokator, spokojnie. Wiem, że mam iść nie tędy. Ale chcę iść tędy, po prostu. A i najwidoczniej i tak miałem iść tędy, bo tutaj mam jakiś przełącznik. Dobra, luz blues. Jeszcze to ogarniemy. Ja chcę pozwiedzać coś te lokacje. A tutaj byliśmy przed chwilą, na górze w sensie. Okej, dobra, czyli jednak nic tutaj nie ma. Hop. Dziękuję. Okej, dobra. Nie mam pojęcia, co mi to miało dać, ale niech się dzieje. Okej, i mamy lecieć tym tunelem. O, come on. Ciężko się leci pod prąd. Wydmuchiwanie śmieci z całego pewnie, z całej kolonii. Nieważne. Szczegóły. Zamykaj te drzwi. Dziękuję. What the fuck? Mam line guna. Mam line guna. I zabiję. Już mnie palec świerzbi. Zaraz zabiję tę skrzynię.
Spokojnie. Mamy iść w lewo, chodźmy w prawo. Nic tu nie ma. Co za kurwa dźwięki? Halo? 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 Biegiem! Aaaa! Dobra, nie będę ukrywać, że się spodziewałem. Idź, idź, nie ssij mi karku, nie ssij mi karku, to jest obleśne. Tylko gorące panienki mogą to robić. A ty nie jesteś panienką, a tym bardziej gorącą. O nie, zepsuty sklep. Co za ból. Mam iść tędy, oczywiście pójdziemy wpierw do lokacji zasilonej nodem. Ty? Co mi powiesz? Wypadł mi stąd. Zdeptajmy. Zdeptajmy. Apteczka. Kark mnie swędzi. O, dostałem trofeum. Uwielbiam trofea. Halo? Ktoś tłucze butelki, czy mi się wydaje? To nie jest śmieszne. O takie szkło można się rozciąć. Oderwałem mu szpon. Przeładujemy lepiej. Tak, wiem, zużyłem cały jeden nabój, jej. Nic tu więcej nie ma? Aż dziw. Okej. Zasilanie nam padło. Umieśćmy baterię w slocie.
Power malfunction. Please replace the power unit to use the elevator.
Włączysz się, kolego? Włączysz się? O, od razu tak przyjemnie, nie? Światło. Widać trupy i krew na ścianach. Ani się kurwa ważcie mnie straszyć. Skurwysyny. Dobra, to lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie ma czasu. Nie, żebym miał jakiś plan czy coś. Spokój. Cisza. Przeładujmy. Node. O, come on. Nie zgadnę, wróciliśmy do Unitol... Nie, jesteśmy chyba w jakimś sektorze mieszkaniowym?
O, come on. Gościu miał sobie pająki. Szpieg pająków. O. Fiu. Ta, jesteśmy definitywnie w sektorze mieszkalnym unitologów. Wystarczy spojrzeć na mazy na ścianach. Kto chce, niech czyta. O, to właśnie mam mazy na ścianach. Typowe markerowskie symbole. Kasa w kiblu. Noga wbita w ścianę. Po jakim... Nie, dobra, nieważne. Jesteśmy na podwójnym terenie wroga, ponieważ jesteśmy w siedzibie unitologów. Ponadto jesteśmy w miejscu, gdzie panują nekromorfy. Kolego, pająki cię oblazły. O nie, mnie też. O, o patrz, jak sobie słodko człapią. Gincie. Niewierni. Pewnie tędy, co? To jest. Co mamy, kurwa, tutaj? Kadłubek. Czemu słyszę kołysankę? I szepty. Szepty, szepty w mojej głowie. Znaczy na słuchawkach w sumie. Dobrze, że wróciłem do grania na słuchawkach. Twierdzę, że tak czuję się lepiej. I nie mam cały czas wrażenia, że mam za głośny telewizor. O, mini figurka markera, jakie słodkie łebu nie mogę przyciągnąć. Dobrze, wejdźmy do tego siedliska szatana. O, come on, pokój dziecięcy. Jezu, on ma worek na głowie. Wypierdalaj mi stąd w ogóle. Ni chuja. Kasa. O nie! Nie teraz! Najgorsze miejsce, żeby mogło cię odwalić, Isaac. O nie. Już umarłaś, no to już za późno.
You're not Nicole.
Patrzcie na symbole na ścianach, na światło.
Nicole's dead. You're not really here.
Ja pierdolę. O, come on. Czemu dziecko miało na swoim, kurde, lusterku 1000 kredytów? Miał swoją łazienkę, ale zajebiście. Zawsze chciałem mieć swoją łazienkę. Żyrafa. Generalnie, aktualnie, tak jak się nad tym zastanawiam, wiem, że mówię to troszeczkę na wyrost, bo dopiero nagrywamy dwójkę, a nie trójkę, to strasznie żałuję, że z trójki praktycznie do zera zniknął motyw właśnie tej choroby psychicznej Isaaca. Nie jestem pewien, czy jest to fabularnie uzasadnione, czy on na końcu może dwójki zwalczy tą chorobę, czy coś, ale w trójce praktycznie tego nie ma. Tam są jakieś tam przekazy, że on coś tam może mieć nie halo ze łbem, ale
Dana, Tiedemann soldiers have found me. They're tracking me in some sort of gunship.
You're almost here. Hurry!
Okej, już prawie jesteśmy u celu. Co to kurwa jest? Ty, co to jest? Czemu nie mogę tutaj podejść? A, to jest stół. Myślałem, że coś tam jest, a to chyba świecę. Tak, właśnie tam są niby właśnie jakieś wskazania, że on coś tam z łbem może mieć nie tak w tej trójce, ale nie ma takich właśnie odpałów, jak miał na przykład przed chwilą. Ta. Na 100% nie żyje, ta? Tak jak mówiłem, palcem mogę robić ja, ale nie mnie. Generalnie tym tutaj to się pewnie podobało, że nekromorfy opanował sytuację, nie? Wiecie, w końcu to obiekt kultu. O, ten się chyba spalił. Obiekt kultu i w ogóle miłości. Kolejny stopień wtajemniczenia. Wiecie, najpierw płacicie, tak, najpierw jesteście nikim w ich religii, potem płacicie, jesteście kimś poziomu 1, potem kimś poziomu 2, kimś poziomu 3, zależnie od tego, ile zapłacicie. I w końcu giniecie, stajecie się nekromorfem i stajecie się Bogiem we własnej postaci, we własnej osobie, ucieleśnieniem wszystkiego dobra w galaktyce i w ogóle. Ach, popierdolona religia, jak ja uwielbiam. Okej, myślę, że to jest dobry moment na stop. 26 minut na liczniku i save przed nami. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach mojego Zagrajmy z gry Dead Space 2. Trzymajcie się ciepło i narka.